Pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy na chwałę Bożą. Ad maiorem Dei gloriam. Dzisiaj wszystko na większą Bożą chwałę. Ewangelia dzisiaj jest dobrą nowiną. Posłuchajcie. Trędowaty przyszedł do Jezusa i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Trędowaty przychodzi do Jezusa, wiedząc, wierząc w Jego moc. Ale Pan Jezus robi coś więcej niż ten trędowaty chciał. On chciał być zdrowy, a Jezus go dotknął. Dotknął jego nieczystości, dotknął jego choroby, dotknął tego, czego nie wolno dotykać. Dotknął tego, co było jego bólem, wstydem, co zasłaniał nieustannie. Tak jest w naszym życiu. My chcemy przychodzić do Jezusa i powiedzieć: Panie Jezu, oto jestem, piękny, właśnie pachnę, jestem świeżo po spowiedzi, czysty. Proszę, dotykaj mnie teraz, jestem dla Ciebie. Jezus przychodzi do nas wtedy, ale dotyka i tak naszego brudu i grzechu. Tak jest Pan Jezus. Kładzie na tym rękę, tam gdzie się wstydzimy, gdzie nie chcemy, żeby na nas patrzył, gdzie w czasie jakiejś awantury czy kłótni powiedzielibyśmy: Panie Jezu, odwróć oczy teraz, bo nie możesz tego słuchać. Dzieci chcielibyśmy, żeby nie słuchały, to tym bardziej Pan Jezus. A On właśnie wtedy przychodzi i pokazuje: zobacz, stoję obok. Denerwującego się Ciebie słyszę, patrzę na Ciebie, robiącego jakieś złe rzeczy, głupoty. Kładę na to rękę, żeby Cię uzdrowić. Taki jest Bóg. Przełamuje nieczystość tej choroby, tego grzechu, przełamuje, dotyka i uzdrawia. Chcemy powierzyć się dzisiaj Jezusowi z naszymi słabościami, z tym wszystkim, co jest brudne, trudne, co boli, gdzie sobie nie radzimy. I powiedz: Panie Jezu, dotknij na tę rękę, połóż na tę rękę, dotknij tego chorego miejsca i w Twoje imię chcę być zdrowy. W Twoje imię, Jezu, niech dzieją się cuda. Kochani, miejcie wspaniały dzień, pełen dobroci Bożej. Błogosławię Wam, abyście szli z Bogiem we wszystkim. Niech Was błogosławi dobry Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Kciuk w górę. Proszę, żebyście subskrybowali kanał Mocni w Duchu Dzieciom, który jest tutaj w tym kółeczku. Jak klikniecie i dzwoneczek obok. Niech ten kanał się rozwija, a pomodlimy się teledyskiem nowym Mocnym w Duchu. W Twoje imię, o imieniu Pana Jezusa, o drugim przykazaniu. Tutaj poniżej kliknijcie. Bardzo fajna melodia. Do zobaczenia.